Samo słowo kocimiętka kojarzy się z czymś miłym, przyjemnym oraz najpewniej z czymś, co musi mieć związek z kotami. Te skojarzenia nie są wcale dalekie od prawdy. Etymologia polskiej nazwy tej rośliny wywodzi się z podobieństwa jej liści do listków mięty oraz właśnie do jej tajemniczego wpływu na koty. Nazwa angielska catmint lub catnip również nawiązuje bezpośrednio do jej wyglądu oraz do reakcji kotów na kocimiętkę, które często ją delikatnie podskubują i podgryzają. A może koty po prostu czują do niej miętę? Czym zatem jest ta magiczna roślina i co robi z naszymi zwierzakami? Kocimiętka to roślina należąca do rodziny jasnotowatych, a sam rodzaj obejmuje około dwieście gatunków. Występuje ona naturalnie praktycznie na terenie całej Polski, ale najczęściej spotkać ją można na terenach śródziemnomorskich, skąd zawędrowała wiele lat temu do naszego kraju. Nazwa łacińska rodzaju pochodzi od starożytnego miasta rzymskiego Nepi, gdzie ówcześni Rzymianie uprawiali ją w swoich ogrodach. Kocimiętka jest niezwykle łatwa w uprawie i nie ma praktycznie żadnych specjalnych wymagań co do warunków środowiskowych i glebowych. Dziś każdy z nas również może mieć kocimiętkę w ogródku, w doniczce czy na balkonie lub nawet na parapecie. Do prawidłowego wzrostu kocimiętka wymaga jedynie odpowiedniego nasłonecznienia. Kocia trawa rośnie w postaci efektownych krzaczków z białymi, niebieskimi, różowymi lub liliowymi kwiatami, przypominając nieco wyglądem lawendę. Oczywiście sadząc ją w ogrodzie, musimy liczyć się z tym, że ściągnąć mogą do nas koty z sąsiedztwa. Ma także dość specyficzny zapach, dlatego przed jej zakupem warto sprawdzić, czy będzie on nam odpowiadał. Kocimiętka oprócz tego, że jest rośliną ozdobną, znajduje zastosowanie w ziołolecznictwie. Wykorzystuje się ją w leczeniu dolegliwości związanych z układem trawiennym, ma działanie moczopędne oraz uspokajające. Można używać jej również jako przyprawy, młode i suszone liście wzbogacą smak sałatek, zup lub mięs. Należy także do roślin miododajnych, więc warto sadzić ją w pobliżu uli. Zapach kocimiętki działa uspokajająco oraz wabiąco na pszczoły, dlatego pszczelarze często przed przystąpieniem do pracy nacierają nią ręce, a także wnętrze uli. I oczywiście powstaje z niej miód. Na inne owady, takie jak komary, mszyce czy muchy, kocimiętka działa zgoła odstraszająco. Ale co tymi kotami? Otóż podatność na działanie kocimiętki jest u nich cechą dziedziczną i nie wszystkie koty będą na nią reagowały. Mówi się, że około dwie trzecie populacji tych zwierząt jest wrażliwych na wydzielany przez roślinę feromon, nepetalakton. Kot wyczuwa go w powietrzu za pośrednictwem tak zwanego narządu Jacobsona, który posiada większość ssaków, gadów oraz płazów. Podąża za tym zapachem, a po odnalezieniu źródła hipnotyzującej woni, zaczyna się tarzać, miauczeć, lizać i podgryzać listki. Taki trans trwa około kilku minut, po czym jakby nigdy nic, kot odchodzi i nie przejmuje się już rośliną. Po kilku godzinach jednak cała sytuacja może się powtórzyć znowu w tym samym schemacie.
Zachowanie kota jest tak frapujące, że często właściciele nagrywają zwierzaki w trakcie kocimiętkowego haju i wrzucają owe filmy na ogólnodostępne serwery. Najbardziej feromony te oddziałują na osobniki w wieku rozrodczym, a małe kocięta czy starsze już koty w ogóle nie zawracają sobie nimi głowy. Również odmiana kocimiętki rośliny ma znaczenie, gdyż według badań najbardziej atrakcyjne są Nepeta cetaria, Nepeta grandiflora, Nepeta faassenii. Podobne działanie wykazuje kozłek lekarski i waleriana, ale koty interesują się nimi w dużo mniejszym stopniu. Oczywiście właściwości kocimiętki zostały natychmiast podchwycone przez producentów zabawek dla kotów i innych akcesoriów. I tak dostępna jest kocimiętka suszona lub świeża, liście, które wykorzystuje się do wypełnienia zabawek, olejek z kocimiętki do spryskiwania drapaków, żeby zwierzaki dłużej i bardziej się nimi interesowały, kocimiętka w spraju dla kota. A co się stanie, jeśli nasz kiciuś rozgryzie taką zabawkę i zje roślinkę? Otóż po spożyciu doustnym kot bardzo się wyluzowuje, odpręża i zapada w trans. Potrafi siedzieć i patrzeć się bez celu w punkt, kontemplować otoczenie, jakby poddany został hipnozie. Nie bez kozery kocimiętka jest nazywana kocim narkotykiem. Po zjedzeniu znacznych ilości kociej trawy może dojść do lekkiej niedyspozycji żołądkowej, ale to zdarza się raczej rzadko. Oprócz kotów oraz wspomnianych wyżej pszczół kocimiętka jest atraktantem także dla motyli, a jej działanie uspokajające objawia się również u ludzi. Picie naparu z kocimiętki koi zszargane nerwy, ułatwia zasypianie, poprawia jakość snu. Oczywiście nie zadziała u nas ona tak silnie, jak u kota uśmiech. Sprawdzono również wpływ na dzikie koty, takie jak lwy, tygrysy czy jaguary i podobnie jak nasze domowe drapieżniki, część z nich również reaguje na tę roślinę według schematu, obwąchiwanie, podgryzanie, ocieranie pyska i tarzanie się, a inne w ogóle na nią nie zareagują. Niektórzy opiekunowie psów twierdzą, że ich zwierzaki również reagują na kocimiętkę, więc jak z tego wynika, nie tylko koty są uprzywilejowane do upajania się jej feromonowym aromatem, aczkolwiek ich zachowanie po kontakcie z nią jest najbardziej widowiskowe.